Yeah! Poczuj ten szum, człowieku! Poczuj ten szum. Zaciągnij się smogiem. Jest taki piękny, że ja nie mogę. O, a to jest nowość bodajże sprzed dwóch dni. Aż się łezka kręci mi. No nie wiem, czy to ja postawiłem tak blisko tą sztangę, czy kolega, który tu ćwiczył. Ale mniejsza o to. Sztanga jest, a krzesło też jest. Tylko że chyba się już na nim nie usiądzie. Przynajmniej ja próbował nie będę. Ale jak ktoś chce, by ktoś chciał spróbować, to zapraszam. O, kupa, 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 ziarno, kupa jakoś leci. Kontrolne kopytko, kurde, dawno nie trenowałem, a czuję się wspaniale. Jest dziewiąty dzień postu i powiem ci prosto z mostu rzecz następującą. Lekko zatrważającą. O, druga kupa. Jezus. Tej to się powodzi. Dziewiąty dzień postu. Wczoraj byłem na premierze Popek za życia. Bardzo fajny film. Dokumencik uświadamia, jaką drogę przebył ten człowiek, a jest to droga bynajmniej niełatwa. Tak jak powiedziałem wczoraj, Popka, w Popku od zawsze dostrzegałem serce. Mimo tej dla niektórych odstraszającej powierzchowności, ja zawsze do, dostrzegałem w nim czymś więcej, dlatego wiele razy ludzie się dziwili, że coś, coś komentuję pod jego filmami, że, że się dobrze wypowiadam o nim. I, i powiem wam tak, no, yy, no nie można powiedzieć, żeby, wiesz, refren dupy, wino, kokolino był <laughs> pozytywny, pozytywny impact na młodzież przynosił. Ale to jest zabawa, to jest zabawa. Prawda jest taka, że dupy, wino, kokolino to jest również część życia. Nie każdego życia, ale życia danych kręgów, danych osób.
I czemu by miała taka osoba nie zaśpiewać po prostu o tym, jak jest? Rozumiecie? Więc u podstaw twórczości Popka leży autentyczność. I to jest jego największa wartość.
Witajcie, kochani. Jest dziewiąty dzień postu, godzina w pół do dziesiątej wieczorem. Podjąłem decyzję o, o zaprzestaniu postu, także po, powoli z tego postu będę wychodził. Jakie są motywy mojej tej decyzji? O tym opowiem Wam jutro w ostatnim odcinku, dziesiątym tego, tej, tej serii Daily Post. Post miał trwać dwadzieścia jeden dni, ja natomiast obserwując po drodze, co się ze mną dzieje i analizując całą sytuację, stwierdzam, że intuicja podpowiada mi, żeby jednak to była taka, taka inicjacja, która, która była bardzo dobra, bardzo pomocna i myślę, że, że jest to naturalne, żeby tak w ten sposób do tematu podejść. Powiem Wam tylko taką jedną z takich rzeczy. Ja zaznaczałem na początku, że nie chciałbym zejść poniżej siedemdziesięciu kilo wagi. A ważyłem około siedemdziesięciu siedmiu, coś w tym stylu. Na ten moment ważę sześćdziesiąt osiem kilo.
Dzień dziesiąty. Zgubione około dziewięciu kilo w dziewięć dni.
I wczoraj byliśmy na tej premierze filmu Popka i ja miałem założyć sobie taki garnitur mój, taki lniany, biały, jasny. I jak założyłem ten garnitur, to, to byłem w szoku, bo jeszcze przed postem ten garnitur był na mnie troszkę ciasnawy. Teraz, wczoraj, wyglądał tak, jakbym go po ojcu, jakby nastolatek dostał ten garnitur po ojcu. I to mi dało do myślenia. Miałem dolny limit siedemdziesiąt kilogramów, yy, ważę sześćdziesiąt osiem.
A garnitur tylko po prostu to podkreślił i, i to jest jedna z opcji. To tylko tak na, na dobry początek Wam powiem. Yy, a resztę wszystkie, wszystkie wątki, które mnie przekonują, żeby już zaprzestać post, opowiem Wam po prostu jutro. Faktem też jest to, że, że mnie yy, wymęczył troszkę proces tworzenia tych filmów, bo ja od, od yy, yy, siedmiu dni, wczoraj byliśmy na premierze Popka, to miałem te parę godzin przerwy, a tak to bym montował tak jak przez siedem dni wcześniej. siedem dni po dziesięć dwanaście godzin siedziałem przed komputerem i pracowałem jak maszyna. Gdybym jadł, to bym nie zrobił nawet połowy tego, bo bym już spał dawno. Więc na pewno post to jest rewelacyjne wyniki daje, jeżeli chodzi o, o pracę, ale już nawet samym tym montowaniem tych filmów już jestem zmęczony. Ja w ciągu ostatnich jedenastu dni zmontowałem dla Was dwanaście porządnych, długich filmów, z których kilka jest po dwadzieścia minut, kilka po ponad pół godziny. I to jest też jedna z rzeczy, dla których, yy, których chcę już od tego odpocząć. Filmy oczywiście będę kręcił dalej, ale na ten moment po prostu podejmuję wyjście, wyjście z postu. Yy, za po, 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 za dwie i pół godziny minie godzina dwunasta, czyli minie dziewiąta doba, jak nie jem. No i, no i tyle. No. Przygotowałem sobie taki wywar z zupki szczawiowej, żeby troszeczkę przez noc się jelita oswoiły. To są takie, można powiedzieć, rzadkie liście z wodą. I, nad, i, i tak to po prostu wygląda, przyjaciele. Mówię wam otwarcie, jak jest. Yy, a całość opowiem wam w jutrzejszym nagraniu, bo już też jestem zmęczony. Dzisiaj też cały dzień montowałem. A jest jeszcze do nadrobienia, bo dopiero dzisiaj opublikowany jest piąty, piąty dzień, a, a dzisiaj mamy dziewiąty. Ja mam jeszcze cztery filmy zaległe, a zaraz idę spać, a jutro będzie pięć filmów. Więc mnie czeka kolejne pięć dni montowania. No trochę krócej, no bo, bo teraz ten film będzie, będzie taki w takiej formie, bez żadnych ulepszeń.
Na pewno mnie zrozumiecie, poza tym też chciałem wam dać przykład tego, że trzeba podążać za swoją intuicją przede wszystkim. Nie trzymać się sztywnych zasad, tylko słuchać tego, co mówi wasze ciało, co mówi wasza intuicja. Wiem, że mógłbym dalej kontynuować ten post, ale nie o to chodzi. Na ten moment jest trochę za zimno. Mi nie jest zimno, bo ja biorę te kąpiele kontrastowe, ale jest też mało słońca i też mało energii z, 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 po prostu z promieni słonecznych, z patrzenia w słońce. Nie można się kąpać w, w rzece czy w jeziorze. Jutro rozwinę ten temat, ale chciałem was po prostu przygotować, że dziesiąty odcinek to już będzie też wyjście z postu, czyli zjem sobie pierwszy raz coś takiego oczywiście stałego, nie płynu. I to też chciałem wam pokazać i, pamię- i jednocześnie ośmielić, ośmielić was do tego, że reguły czy zasady nie są ostateczną wyrocznią i ultimatum. Zawsze możesz coś zmienić, zawsze możesz iść w swoją stronę. I właśnie o to chodzi, żeby iść tam, w tamtą stronę, kiedy poczujesz, że masz iść tam, idziesz tam. I to jest dla ciebie najbardziej naturalna droga. Trzeba też odróżnić, wiadomo, głos intuicji od głosu uzależnienia. To jest ważne, szczególnie na początku. Ja ten głos nauczyłem się rozróżniać. I tyle. Cieszę się, że udało mi się te, przetrwać te dziewięć dni. I, i po prostu jutro rozwinę ten temat, no bo będzie ostatni odcinek, ok? Znowu się zaczynam rozwijać. I znowu film będzie długi i znowu trzeba go będzie montować. dziesięć dwanaście godzin, rozumiesz? Tak jak mówiłem w, w tym, w, w, w Daily Post trzy jeden, ja lubię ten proces, ale co za dużo to niezdrowo, kochani. A, a wybrałem taki tryb i takie, takie nagrywanie tych codziennych vlogów, że, że to mnie zmuszało do kilkugodzinnego montowania. Wiele godzin, dziesięć dwanaście godzin dziennie przez tydzień. Przez siedem dni. A jeszcze mnie czeka pięć filmów do zmontowania.
A potem jeszcze, bo mam jeszcze zaległe tam z treningu intuicyjnego, co też chciałem wam pokazać. Więc, yy, więc tyle. Pozwolicie, że się wyśpię. A, a jutro w dziesiątce podsumuję, podsumuję już wszystko. Bardzo wam dziękuję i życzę miłego dnia, popołudnia, spokojnej nocy. Nie wiem, kiedy to będzie opublikowane. Trzymajcie się, dziękuję, że jesteście. Jak podo-, jak moje materiały jakąś wartość dla was stanowią, dajcie lajka i dziękóweczka. Na razie.